Dziś lekki powrót do funkcji kwadratowej, mianowicie mamy takie zadanie. Funkcja kwadratowa jest w postaci iloczynowej. Zapisz ją w zeszycie w postaci ogólnej i kanonicznej. Tutaj z tej strony są wzory, które są dostępne w tablicach maturalnych. Więc zaczynamy. Mamy postać iloczynową. Czyli tak mamy postać iloczynowa. I teraz tak, przepiszę to. Y równa się 5x minus 12 razy x minus 6. Żeby powstała postać ogólna, to po prostu może wszystko powymnożyć. Czyli y to się równa 5. Przepiszę to na razie. X minus 12, x minus 6. I teraz tak, żeby powstała postać ogólna, to najpierw to mnożę razy to, później razy to. To razy to i to razy to. A to się równa 5, na razie przepisuję, otwieram nawias, bo tą piątkę później muszę pomnożyć przez to wszystko, co mam. Piszę na różowo, co mnożę na różowo. X razy x jest x kwadrat. X razy minus 6 jest minus 6x. Minus 12 razy x jest minus 12x. Minus 12 razy minus 6 jest plus 72. I teraz tak. Musimy pomnożyć wszystko przez 5. Więc bierzemy się do roboty. O, już mnożymy. Tak. 5 razy x kwadrat. A czekajcie, jeszcze sobie najpierw zredukujemy. Czyli nie mnożymy. Przepisuję 5 i co otrzymujemy? X kwadrat minus 6 minus 12 jest minus 18, tak? X, bo mam, zwiększam swój dług jakby. Plus 72 przepisuję, bo nic z tym nie jestem w stanie zrobić. No i teraz co muszę zrobić? Muszę to po prostu już poprzemnażyć. Jest 5x kwadrat minus 5 razy 18, 5 razy 10 jest 50. 5 razy 8 jest 40, czyli 50 plus 40 jest 90x.
I teraz tak. 5 razy 72 jest 360. I to jest moja postać ogólna. To jest postać ogólna. Czyli po prostu, żeby wyliczyć postać ogólną, trzeba było wszystko poprzemnażać przez siebie. Koniec. Teraz postać kanoniczna. Kanoniczna. Postać kanoniczna tutaj jest. Jest związana z wierzchołkiem. Czyli muszę wyliczyć P i Q. Nim to zrobię, to sobie powypisujmy A, ile nasze ma? 5. B ma minus 90. C równa się 360. Teraz wyliczamy deltę. Delta to b kwadrat minus 4ac. Czyli minus 90 do kwadratu minus 4 razy a razy c. To się równa. To się równa. Ja sobie to też poprzemnażam wszystko na kalkulatorze i wyszło mi, że to jest 900. Nie potrzebuję znać pierwiastka z delty. Załóżcie, że przy P i Q nie ma pierwiastków. Więc tak. P to się równa minus B przez 2a, a to się równa minus, bo tu mam, B to jest minus 90 przez 2 razy 5, czyli to się równa minus minus 90 przez 10 to się równa minus minus 9, czyli 9. Bo minus minusem daje plus. Teraz liczymy Q. Q to się równa minus delta przez 4a. Czyli minus delta to jest 900 u nas przez 4a, czyli przez 4 razy 5. To się równa minus 900 podzielone przez 20 i to się równa minus 45. Tak? A moje. I co tu jeszcze miałam? Minus 90. Bo była delta, B. 900 tutaj się znalazło, bo to była delta i jeszcze tutaj zapomniałam piątki zaznaczyć. I teraz trzeba to zapisać. Więc postać kanoniczna to jest y równa się a x minus p do kwadratu plus q, czyli a u nas wynosi 5, x minus 9 do kwadratu minus 45.
Tak, to jest nasze Q jest żółte. Stąd się to wzięło. B nam się wzięło tutaj, o, to jest 9. No to jest nasze A. I to jest wszystko w tym temacie.